Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Izu Ugonoh podpisał kontrakt z Federacją K S W, więc o tym dzisiaj troszeczkę pogadamy. K S W od dawna chciało zwerbować w swoje szeregi boksera z mocnym nazwiskiem. Pierwszym takim zawodnikiem, którego K S W chciało zwerbować, był Mariusz Wach, którego K S W też chciało skonfrontować z Pudzianem podczas gali K S W trzydzieści dziewięć na Narodowym. Później było bardzo głośno o angażu Artura Szpilki, który wpadł nawet do klatki K S W potrząść Oświecińskim, więc wszystko wyglądało na to, że kontrakt z K S W podpisze i nie ma co ukrywać, Szpilka jest bardzo medialną postacią, która wzbudza dużo emocji i też bardzo często bierze udział w jakichś tam przepychankach przed swoimi walkami, więc jest to zawodnik, o którym marzy każda federacja. A do tego stoi też bardzo mocno sportowo, bo czego byśmy o Szpilce nie powiedzieli, to pokonał on Tomka Adamka, Mariusza Wacha, dał dobrą walkę z Wilderem, więc tego nie można mu zabrać. Tomek Adamek chyba też dostał ofertę od K S W, ale jego walki w klatce chyba w ogóle nie interesowały. No i też była tam mowa o Krzysztofie Zimnochu, który chyba bardziej celował tutaj w galę Babilon M M A. A znów Izu Ugonoh po swojej ostatniej walce całkowicie wykluczył powrót do boksu i wyraził chęć walki w M M A. Ja tutaj przede wszystkim jestem fanem M M A, więc kariery Izu nie śledziłem. Widziałem kilka jego walk, szczególnie pamiętam tą jego ostatnią walkę. Zawsze było głośno o Izu, słyszałem, że też powalczy z Różańskim, a znów tutaj Łukasza znałem z walki z Albertem Sosnowskim, więc uznałem to za starcie godne obejrzenia, które nie będzie walką do jednej bramki, tak? Jak to zazwyczaj też bywa na tych polskich galach. No i Izu w tej walce wyglądał bardzo źle, w ogóle nie było tam chęci walki i wyglądało to tak, jakby każdy cios Łukasza zniechęcał Izu do dalszej walki po prostu, więc zastanawiam się, jak to będzie wyglądać w M M A, w dyscyplinie, która wymaga od zawodnika bycia dobrym w każdej płaszczyźnie, tak? Izu ma jeszcze jakieś doświadczenie z K jeden, więc to jest taka dobra wiadomość. Przede wszystkim Izu to kawał chłopa, ma dobre warunki fizyczne, jak na wagę ciężką jest wysoki, nie jest też jakiś super ciężki, bo będzie miał tak około stu dziesięciu kilogramów. No ale niestety w M M A czy w boksie, jeśli nie potrafisz przyjąć, a nie jesteś super zapaśnikiem, który potrafi całkowicie wykluczyć stójkę, no to możesz mieć tutaj ciężko, tak? Tym bardziej, że w M M A te ciosy są chaotyczne, nieprzewidywalne i nawet najlepsi strikerzy padali na deski po ciosach zawodników M M A, tak? Bo jest to zupełnie inna praca niż w boksie.
Izu ma teraz trzydzieści trzy lata, więc chyba w podobnym wieku był Pudzian, kiedy debiutował w M M A, z tym, że Pudzian zaczynał od zera, nie miał żadnego doświadczenia ze sportami walki, a Izu znów do M M A wnosi sporo doświadczenia, bił się na wysokim poziomie, no i przede wszystkim wnosi też tu fajne warunki fizyczne i stójkę, którą oczywiście trzeba przebudować, ale ta baza już jest. Tylko o ile Mariusz z początku nadrabiał wszystko charakterem, o M M A wiedział bardzo niewiele, kondycja zawodziła go na każdym kroku, to walczył z mocnymi zawodnikami i co najważniejsze, Mariusz potrafił przyjąć, nie bał się ciosu, szedł do przodu, czego u Izu w ostatnim czasie nie widzę, nie widać tej chęci do walki, przede wszystkim agresji. W M M A nie trzeba jakoś super ogarniać stójki, wystarczy mocny cios i chęć wyprowadzenia go w kierunku rywala. Wiadomo, że Izu może pójść bardziej w kierunku parteru, tak, tylko do M M A wniesie dobrą stójkę i to zawsze powinna być jego główna broń. Alistair Overeem jest tutaj dobrym przykładem. Ciosu nie potrafi przyjąć, kiedy rywal go atakuje. Alistair zasłania się i czeka, aż rywal no wystrzela się, bo tak bardzo boi się odsłonić i tutaj dostać jakimś mocnym ciosem. I staje obrywa, tak? Ale nadal może liczyć na mocny cios i przede wszystkim umiejętności stójkowe, tak? Te jego gabaryty, które jeszcze jakiś czas temu prezentował, w ogóle mu się teraz nie przydają, tak? No też się troszeczkę zmniejszył, ale wtedy też do niczego mu nie służyły. Jeśli wygrywał, to tylko dzięki swoim umiejętnościom i sprytowi. Więc podobnie tutaj powinno być u Izu, jeśli już wchodzi do M M A, to nie po to, aby robić z siebie zapaśnika, tylko aby straszyć stójką, tak? Oczywiście trzeba trenować całe M M A, aby też móc się odnaleźć w każdej płaszczyźnie, ale nie zapominać o tej stójce, która powinna być tą główną bronią. Izu raczej U F C nie zawojuje, więc bardziej tutaj będzie chodziło o wygranie kilku walk i może jeśli wszystko pójdzie dobrze, to powalczyć tutaj na przykład o pas K S W też będzie bardzo fajnie. Chociaż też M M A nauczyło nas, że są cztery istotne cechy, bez których nie można wygrywać. Pierwszy to silny cios, który pozwala wygrywać nawet z najbardziej doświadczonym zawodnikiem. Druga cecha to doświadczenie, które pozwala pokonać nawet najbardziej utalentowanego zawodnika. Trzecia cecha to twarda głowa, która pozwala zneutralizować atut rywala w postaci silnego ciosu. I czwarta cecha to determinacja, która pozwala wykrzesać nawet z najbardziej niedoświadczonego zawodnika coś więcej niż jest w stanie wykonać. Jeśli ktoś jest w stanie posiąść te wszystkie cechy, to jest w stanie stać się mistrzem, zawodnikiem nie do pokonania.
Izu ma mocny cios, na pewno ma doświadczenie, no może nie związane z M M A, ale jednak ze sportami walki. Z tą głową może być tutaj problem, ale bardziej doszukiwałbym się po prostu braku chęci do walki, braku wiary w swoje możliwości, a nie na przykład szklanej szczęki. No i przede wszystkim brakowało determinacji w jego ostatniej walce. Te dwie ostatnie cechy jest na pewno z siebie w stanie wykrzesać, więc jego przejście do M M A będzie wiązało się albo z dużym sukcesem, albo z ogromną klapą. Na pewno nie będzie średnim zawodnikiem, ale to też zależy od rywali, z którymi będzie się mierzył. Czy będzie zaczynał tutaj od freak fightów, czy może K S W zestawi dwóch bokserów ze sobą, na przykład Izu z Wachem, bo tutaj też na przykład Izu może być skonfrontowany z Erkojunem, który przede wszystkim jest zawodnikiem stójkowym, ale jednak bardzo malutkim w porównaniu do Izu. K S W tutaj prędzej czy później będzie wymagało od Izu mocnych walk, tak jak to było w przypadku Pudziana czy Janikowskiego. Z początku spotkali się z bardzo doświadczonymi rywalami, czasami ta determinacja pozwoliła im walkę wygrać, a czasami doświadczenie brało górę, więc, e, na pewno tutaj angaż i debiut Izu będzie głośny. Na pewno jest to zawodnik, który przygotuje się do swojego debiutu solidnie, bo ile Mariusz Wach pewnie postawiłby głównie na boks, tak Izu trenuje w W C A, więc będzie miał możliwość potrenowania M M A i do tego z dobrymi zawodnikami. I widać, że Izu też sam chce się sprawdzić w M M A, więc tutaj K S W za bardzo go namawiać nie musiało, tak? Ale też na pewno K S W tutaj będzie wymagało od Izu więcej, więc ta presja może spowoduje, że w tym M M A się odnajdzie. Ale jestem ciekaw, co wy myślicie o angażu Izu w K S W, czy jest to dobry pomysł, czy może wolelibyście Izu oglądać w boksie, czy może w ogóle jest wam to obojętne. Komentarze do waszej dyspozycji, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się.